3, 2, 0, jesteśmy w następnym filmie na tym kanale.
3, 2, 0.
A dzisiaj z Jagódką.
Pozdrawiam osoby, które oglądacie nas.
Jesteśmy w Banana Exe.
Siemano, siemano kolano.
No dobrze. A zaraz...
Siemano kolano typie, znaczy chomiku.
Ty gadasz. Czemu ty gadasz do jakiegoś gościa?
Siemano kolano chomiku.
Moi drodzy, a już dzisiaj Stumble Guysa nie ma, chwilę możemy porozmawiać.
Siemano gościu.
Zaraz...
Siema, pozdrawiam.
Jagódka, co ty z kim gadasz? W ogóle sorry, jak będą się w trakcie filmu słuchawki mi wyłączać, bo się wyłączają, czasami mikrofonu nie będzie. Jagódka, jesteś?
No, ale pozdrawiam, mam nowy czujnik.
A więc jeszcze jedno. Zapraszam do kliknięcia suba, łapki, poproś widzów o suba i łapkę.
Dawajcie sobie, no i łap. Dawajcie łapę w górę, no i suba.
No, moi drodzy, musicie to zrobić, a my teraz widzimy się po cięciu, bo jeszcze sprawdzę, czy nagrywa, bo długo będziemy czekać. Widzimy się po cięciu, elo.
To będzie fajne, ludzie.
Elo, widzimy się po cięciu. Elo, zaczęło się, moi drodzy. Jesteśmy w grze, Jagódka, przywitaj się, po cięciu jesteście.
Siemano, kolano.
Bo gra za 19 sekund się zaczyna. Chwilę poczekaliśmy z Jagódką.
To będzie super. Pozdrawiam, pozdrawiam z rekinowego banany, no i szafkowego banany.
Okej. Okej, let's go. Pamiętajcie, oglądajcie do końca, nie do początku.
Pozdrawiam.
Dzisiaj też się pojawi na moim drugim kanale.
Oglądajcie, będzie mapa.
Jagódka, pozdrów drugi kanał. Pojawi się też short.
Pozdrawiam, pozdrawiam.
Głosuj, Jagódka, na zwykłego Exe. Exe głosuj. Głosuj na Exe.
Ester.
Albo nie na podwójnego, albo dobra, na Exe. Już jak Exe wygra.
Co to dało pułapki?
Zaczęło się.
O nie! Będziemy mieli ciężko.
Film, no oczywiście link do gry jest w opisie.
O Jezu, czemu to wybrali?
Jesteś bananem?
Nie.
Ej, Jagódka, elo! A gdzie ty?
Elo, elo, 3, 2, 0. Gdzie ty idziesz? Chodź, chodź za mną. Ja idę z tobą.
Ale przecież ja idę z tobą. Bo Jagódka już gra bardzo długo, ma 10. level w Banana Exe. Jakiś taki gość z bananem.
Chodź tu.
Halo, halo? Dobra, moi drodzy, przez chwilę nas nie słyszeliście.
Halo, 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 halo. Dobra, jest.
Miecz!
Halo, halo, halo. O, moi drodzy, słychać, słychać.
Halo!
Jagódka, bo były trochę coś się mi z słuchawkami zbagowało. Kurde, ktoś się o bananka potknął. Ja nie wiem, chyba będę w takiej perspektywie, że widzicie tutaj na dole ten pasek mój, bo inaczej to mi nie wiem, czemu się wyłączają głośnik.
Pasek do Wiktora miecz.
Co?
Pasek do Wiktora miecz.
Nie właśnie, no miecz mój wystaje. Ten banan gdzieś tu jest. Dobra, halo, halo? Jestem, jestem, jestem. Sorry za te słuchawki, naprawdę, bo mi się wyłączają i dźwięku po prostu nie słyszycie. W trakcie, bardzo sorry. Wyjście otwarte za 3 minuty. Jagódka, za 3 minuty musimy uciekać. Jesteś?
No.
Jesteś, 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 jesteś.
O nie, mamy pomarańczowego banana. Wystawia bananki.
W ogóle z Jagódka będzie się pojawiać coraz więcej filmów na kanale. Jagódka, chodź! Ruszamy się, bo widzowie nie będą chcieli takiego filmu oglądać. Banan tu jest! A jest banan za drzwiami. Chodź, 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 chodź tędy.
Idę do szafy.
Ja się nie kryję, Jagódka. Gdzie masz tu?
Ja też nie. Ja tutaj. Ja idę tutaj, bo mnie nie zauważy. No.
Ja już się ustawię tak, żeby miecz.
Tak, tak, ustaw się. Ustaw się. Bo będzie do mnie zatyłał twój miecz.
Ja też tak też zrobić, moi drodzy. Chcę. Szybko ustawiam się. Kurde, banan tu idzie. Nie zauważył nas, dobra. Nie zauważył nas. Chodź, idziemy stąd. Banan tam jest. Idzie, idzie tutaj, idzie tu. Chodź, chodź. On wie, że tu jesteś. Dostałaś?
Nie. Chowałem się.
Minął cię? Poszedł za mną?
Nie, nie. To za chustą naprawdę. On mnie nie zauważył.
Nie wiem, gdzie Jagódka. Mam nadzieję, że będziemy w tym filmie bananem.
On mnie gadał.
Dobra.
Bo
Dobra, dobra. No, przepraszam za te wyłączanie.
za ile mam uciekać, Wiktor?
Jeszcze nie, wyświetli mi się komunikat, ja ci powiem. Okej?
Okej.
A uciekam. O nie, tam banan jest, dobra.
U mnie nie ma banana.
O nie, u mnie jest banan, u mnie jest banan, u mnie jest banan, u mnie jest banan.
Czemu ktoś napisał? Czemu ktoś pokazał tutaj cię z czym ma łezę, no i się sklasnął, no i się sklasnął ręce i połączył ja.
Co? Co to jest? Ochrona, patrzcie jakaś.
O, przeszłam.
Gdzie przeszedł? Drzwi się otworzyły?
Nie. Przeszłam do innej szafy.
Co przeszłeś? Tu już jest zrobione. Halo, halo. O, tu są drzwi, dobra, jestem przy drzwiach. Otwarte są za minutę, Jagódka. Jesteś?
Ała?
Co?
No. Jestem.
Za minutę drzwi się otwierają. No, miałem napisane. Zaczęło się.
Miałeś taki komunikat?
No, miałem taki komunikat. Już 30 sekund. Jest.
Wiktor!
Co?
Wiktor!
Co?
O co ci chodzi? Masz komunikat?
Nie. O 15 sekund się przedłużył, bo ktoś kogoś zjadł. Ja czekam przy drzwiach. Jeszcze 20 sekund. Jagódka, gadaj do tego tableta, a nie uciekasz. Okej? Jagódka, ja cię totalnie nie słyszę. Halo, halo.
Co?
Ja cię totalnie nie słyszę.
Ty chcesz?
Dobra, 10 sekund zostało. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
3, 2, 1, minus.
Otwarte drzwi! Ja uciekam! Jagódka, ja uciekłem! Halo, halo? Dobra, jestem. Jagódka, patrz, przeszłaś?
Ja ledwo zjadł.
Czy nie przeszłaś? Przeszłaś?
Ledwo zjadł.
Zjadł cię?
No.
Aha.
Czyli ledwo mnie zjadł.
W ogóle wbijajcie na drugi kanał, bo za niedługo się pojawi tutaj właśnie filmik z Stumble Guys openingu.
Wbijajcie na kanał, który jak będzie koniec filmu, to wbijajcie na kanał, który się pojawi.
Co? Powiedz, że na moim kanale się pojawi no niedługo film.
Pojawi się niedługo film, wbijajcie.
Na mój drugi kanał. Wbijajcie, zostawiajcie łapkę suba, tutaj też zostawiajcie łapkę suba. Dawaj dwa banany.
Ale
Jagódka, głosuj na dwa banany.
nie zapomnijcie.
Głosuj na dwa banany.
Zapomnijcie.
Głosuj na dwa banany.
Nie zapomnijcie klikać na wszystkich
Dobra, dwa banany wygrały. Kto będzie? Kto będzie bananem? Nie jesteś bananem, Jagódka?
do naszych... Nie.
Jagódka, co ty masz na plecach?
<laughs> Nowy czujnik. Chodź tu! Do drzwi.
Ale nie będziemy na spawnie. Zaraz banan będzie. Jest, są dwa! Przecież. Kurde, kurde, kurde.
Nie zapomnijcie, żeby dawać łapkę i suba w każdym filmie.
No, łapka sub.
Łapkę i suba w każdym filmie będzie. Dawajcie.
Nie ma ucieczki, o kurde. Znalazłem napis na ścianie, Jagódka, nie ma ucieczki.
Serio?
No. Nie możesz się ukryć. Napis. Jagódka jesteś?
No. To, o co tu chodzi, to z Backrooms. To z Backrooms, to jest mapa Backrooms.
Biegnij. Biegnij.
Wiesz to, czy to jest mapa Backrooms?
To jest backroom?
No.
Chcecie napisać, moi drodzy, czy to jest backrooms według was? Może to być nawet fajnie.
Dla mnie to jest Backrooms.
Nigdy nie jesteś samotny.
Ja nie widzę banana.
A mi się świeci czujnik.
Obok
Mi się czujnik.
mi się oczujnik świeci.
Kurde. Mi się świeci czujnik. 4 minuty mamy jeszcze.
Widziałam cię.
Co?
Widziałam cię. Za chwilę. Byłam w szafce.
Idźcie co jutro chcecie. O nie, zjadli mnie, zjedli mnie, zjedli mnie, zjedli mnie, zjedli mnie.
Ile miałeś serc?
Jedno serce mi zjedli.
Dwa teraz? Ty masz dwa.
Pewno już nie.
Ty masz dwa serca.
No, a, dostałem kolejny raz. Jagódka, zjedzą mnie.
Mnie nie. Bo nawet,
Zjadłem je. Halo, halo, dobra, jestem. Zjedli mnie. Moi drodzy, macie cięcie, aż się skończy gra.
nie
Okej?
zdjęcie.
Elo, cięcie. Dobra, moi drodzy, zaczyna się kolejna gra. Jesteście po cięciu.
Chodzę kucanku.
Co, Jagódka?
Chodzę kucaną.
Coś kucasz? Dobra, za chwilę zaczynamy, moi drodzy.
Siadam.
Co, Jagódka?
Przesiadłam. Patrz.
Siadłaś? Ja też usiądę. Kłócimy, czekaj. Coś się nie da.
Ale on już siedzi się kucając.
Aha.
O. Musisz po prostu najpierw stań na kień, tak. Patrz. I tak.
No dobrze. Głosuj na to z tą czaszką. O.
Dobra, nad taką. Taką.
A nie wiem, które wy... Halo?
Dawaj na to, są cztery.
No na dwa, na dwa, na dwa, na dwa. Sorry w ogóle za to przez chwilę. Dzięki nie było przez chwilę.
Oli tata był.
Może będę bananem, błagam. Bo dwa są, dwa są.
Sorry, był tata.
Jestem bananem, ty jesteś Jagódka?
Nie.
A ja jestem bananem.
Ale nie zjadaj mnie, proszę.
Dobra, nie zjem cię. Tylko mój kolega może cię zjeść.
No wiem, to się nie zagłosowali na dwa banany.
Dobra, jestem na mapie.
No musisz mi to mówić, jestem, że ja wiem, że jesteście. Ale już się śmieci czuję. Tak! Masz tego banana ziemniakowego?
Jesteś tu? Nie, to ja jestem zgniłym bananem.
To nie mi zgniłego banana.
Przechodziłem, nie wiem, bo widziałem, że mój kolega ziemniakowy przeszedł. Mój kolega kogoś tam ma, słyszałem.
Masz jakieś.
Ja.
Bo jego też tak.
Co? Ktoś jest! Dobra, zjadam kogoś.
Jest u góry. Wiesz? Ty też jesteś u góry?
Jedną osobę uderzyłem. Ale nie zjadłem jej do końca. Dobra, zejdę piecem na dół.
Nie!
Co nie?
Ja jestem tam.
Co?
Ja jestem w piesu. No nie mogę ci mówić, brat się mi ten pies. Bo może mnie zje twój brat.
O, ktoś tu jest!
Bo może cię raczej zje twój kolega. Koleś, pozdrawiam. Koleś banan, pozdrawiam.
Myślę, że oni wszystkich, ona wszystkich pozdrawia.
Pozdrawiam koleś banan. Pozdrawiam koleżu, co mnie ugryzłeś. Pozdrawiam ci. Przegram chyba przez ciebie. Pozdrawiam cię.
Tylko weź nie pozdrawiaj wszystkich.
Nie pozdrawiam cię, bo mnie zabiłeś.
Kogo? Ej, zginęłaś?
Nie zginąłem.
O, zjadłem gościa.
Szybko się schowałem. Kolejny teraz jest stacja. On mnie nie znajdzie, twój koleś. On jest blisko, nie, mnie nie, nawet mi.
Ale idzie babka, idzie babka. Dobra, kolega.
Ale nie niszcz jej, to moja koleżanka.
Ale mnie to nie obchodzi.
Wiesz? Nie niszcz jej, to moja kolega. To moja koleżanka. Wiesz? Koleżanka to moja.
Nie wiem. Nie, to jest chłop w ogóle. Połknąłem ją. Chłop.
Nie, to moja koleżanka została reszka ręki.
To jest chłopak był.
Ach.
To.
To mój koleś.
A?
Pozdrawiam koleżko.
No nie, Jagódka!
Koleżko. To fajne to pozdrawianie.
Tu wszystkich pozdrawiam.
Kiedyś tak, najgorsze było, ale najgorszy filmik był z policjanta.
Jak ja nagrywałem?
Policjant jest gorszy.
Jak ja nagrywałem z policjanta?
No.
Aha.
Ale policjant był fajny, ale robiło się wszystko ciężko, nie?
A będziesz oglądać u mnie to? Ten film? To teraz nagrywamy?
No. Będę właśnie to oglądać.
O, mój kolega kogoś zjadł. Tu. O, ktoś tu jest.
Zwiazę.
Jakaś babuśka. To jest złe przejście. Gdzie ona? O, mój kolega tu. On kogoś dotknął, dobra. O, dobra, zjadł tą element, została zjedzona.
On to napisał serca. On to napisał I'm, i dał sercowego kota.
Co?
I zrobi I'm, no i dał sercowego kota.
Nie rozumiem.
Nie? I'm, no i sercowego kota.
Nie rozumiem. Możecie, rozumiecie, co ona gada, to piszcie.
Nie.
Jak długa ta gra będzie?
Mój kolega nie ja trafię, bo mam jedno serce.
B, A. Tam gdzieś jest. Nie ma. B, A, N, A, N, I.
I się za tyle level 100. A ja już nie wytrzymam swoim kolegom.
Co?
Ja już nie wytrzymam swoim kolegom.
Wiesz, że tylko ty zostałaś?
Gdzie jest wyjście?
Tylko gdzie jesteś?
To już w szafie.
W jakiej?
A nie zjadaj mnie, proszę.
A ile masz żyć?
Jedno.
Naprawdę? A wiesz, że mój koleś cię szuka?
Nie!
Ale to nie moja wina.
Tylko nie to.
Ja cię też szukam. Nie! Ja nie wiedziałem, że tutaj jesteś!
Nie! Co ty, Wiktor, zrobiłeś? Przecież ciebie nie wygrałam. Tylko jakąś gościówka.
Moi drodzy, jeszcze zapraszam was na moją grupkę, na tym piorunów. Dawno to pisałem, więc tu może być zamknięta cała grupka.
A grasz ze mną? Grasz ze mną?
Nie wiem, później sam pogram. Teraz jeszcze na drugi kanał nagram film za chwilę. Ja pisałem tu z kimś, gadaliśmy, to jest moja grupka.
Nagrywasz ze mną? A nagrywasz ze mną?
W storze możecie kupić taką koszulkę, którą cały film nosiłem.
A nagrywasz ze mną?
Nagrywam, no nagrywam cały czas.
Możecie w sklepie kupić taką koszuleczkę, zobaczcie. Zapraszam.
Ja jestem bananem.
Jak macie pieniądze, ona dalej w tego banana gra.
Ja jestem Wiktor bananem.
A my się możemy żegnać. Pa. Patki, mogę jeszcze ją pokazać wam. Ona nie ma tego, ona ma inne, to też jest moje. Patrzcie, mogę wam pokazać create. Tutaj w shirts. A ja mam takie shirtsy, no, znaczy nie, to t-shirt. Mam t-shirtów najwięcej. To są moje t-shirty, bo ja sprzedaję je na tej grze, please donate. No to elo elo, 3, 2, 0, papa. Pa.